Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić kanał YouTube'owy w klimatach bushcraftu, abyście i Wy osiągnęli sukces. Zapraszam! Dzień dobry, bracia. Dzisiaj e, chciałem Wam przede wszystkim podziękować z okazji zbliżającej się okazji, mianowicie zaraz będzie tysiąc subów, będzie monetyzacja. Na tę okazję już mam nagrany film. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Zdaję sobie sprawę, że wiele osób wkurzy, ale to nie jest istotne w tym wszystkim. Słuchajcie, dzisiejszy odcinek poświęcam braciom, którzy jeszcze nie robią kanału, zastanawiają się, jak to zrobić, jak to wygląda, nie? Przede wszystkim trzeba chodzić do lasu. Ja się będę skupiał na podwórku bushcraftowym, bo akurat na tym się troszeczkę znam. Przede wszystkim należy wychodzić w teren. Bez, bez wychodzenia w teren nie macie za bardzo o czym kręcić. Chociaż są też osoby, które nakręcają z domu, na przykład ze swojego garażu, pokazują sprzęt, różne rzeczy, nie? Tematyka nie musi być jakoś na początku zaawansowana, nie? Przykład odcinka takiego pierwszego, który mógłbym nakręcić i to będzie związane z krzesiwem, nie? Jak zrobicie zupełnie początkującą sprawę związaną z krzesiwem, no to będziecie mieli prawdopodobnie trzy rodzaje publiki. Publika numer jeden to są ludzie, którzy są autentycznie zainteresowani tematem. Na przykład chcą wiedzieć, jak się rozpala krzesiwo. Druga grupa publiki to będą ludzie, którzy znają się na tym, wychodzą, ale z chęcią zobaczą, jak rozpoczynacie swoją podróż. Bo jak rozpoczynacie swoją podróż z wychodzeniem w teren, to kręcąc filmy, zabieracie nas razem ze sobą. Trzecia grupa, moja ulubiona, to są ludzie typu: ale masz beznadziejne krzesiwo, źle krzesasz, idź do domu i spadaj. To są moi ulubieni, bo oni dostarczają mi na więcej rozrywki. Kto wie, ten wie. No. I tak jesteś już użytkownikiem YouTube'a, więc założenie konta już masz za sobą. Wystarczy zacząć dodawać filmy. Zakładasz kanał i zaczynasz dodawać filmy. Bardzo fajna sprawa. No i będziecie na początku się zastanawiali, kto was będzie oglądał, kto was będzie dawał subskrypcję. Ja wam dam na pewno pierwszego suba, albo drugiego, albo trzeciego. Na początku prawdopodobnie znajomi i rodzina, ale pamiętajcie, bracia, że znajomi i rodzina to nie jest wasza docelowa publika. To jest publika wyłącznie na początek. Wbrew temu, co wielu youtuberów wam będzie mówiło w tutorialach, warto jest wrzucać na grupy tematyczne na Facebooka. W moim przypadku był to Bushcraft Dolny Śląsk i te grupy mają całkiem sporo do zaoferowania. To nie jest tak, że algorytm nagle zgłupieje i się będzie zastanawiał. Algorytm, żeby popychać wasze filmy dalej, musi wiedzieć, kto to ogląda. Żeby wiedzieć, kto to ogląda, trzeba mu dać jakąś informację wejściową. Czyli osoby, które się zajmują bushcraftem, bo jeżeli ktoś jest na takiej grupie dyskusyjnej, na przykład na fejsie, i zacznie to oglądać ze swojego konta, YouTube już wie, aha, ta osoba oglądała to, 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 taki materiał, taki materiał. Do waszego materiału zacznie doklejać atrybuty związane właśnie z tą branżą, z tą niszą, nie?
Nigdy nie idźmy na łatwiznę, że algorytm cię oszukuje. Algorytm cię nigdy nie oszuka. Zamień słowo algorytm na publika, bo to są widzowie. Widzowie albo cię oglądają, albo cię nie oglądają. Istotne jest także, żeby nie zniechęcać do siebie ludzi i określić mniej więcej swoją publikę. Czego oni chcą, czego nie chcą, co lubią, czego nie lubią. Przykładowo ludzie, którzy chodzą często do lasu, to w większości to są ludzie raczej o bardziej konserwatywnych poglądach, więc jeżeli nie jesteś tej takiej, jest taka gejowska grupa jedna, jacyś niechciani, unwanted, nie pamiętam jak oni się nazywają, to jest taka gejowska grupa, która wychodzi z czerwonymi tarpami, z czerwonymi namiotami i, i się ładnie ubierają i się cieszą. I chwała im za to, niech się bawią. Większość z nas ma raczej bardziej konserwatywne poglądy i na początku, jeżeli nie masz kanału typowo politycznego, to ja bym unikał takich tematów, nie? Statystycznie masz dużo większą szansę osiągnięcia sukcesu oraz satysfakcji, jeżeli pokazujesz twarz na kanale. Oczywiście ujęcia trzeba zmieniać, z selfie stickiem chodzisz sobie na ryj, możesz sobie założyć na głowę jako P O V, ale warto, żeby twój ryj był widoczny, bo to nie jest tak, że content się sprzedaje, dobrze się sprzedajesz ty, bracie. Jak ty sobie radzisz przed kamerą, jak ciebie odbierają, a potem, póki nie jesteśmy ogromnym kanałem, interakcja w komentarzach. Jeżeli ktoś poświęcił swój czas na to, żeby się zatrzymać na twoim kanale, obejrzeć twój materiał cało, w całości albo w części, zrzucił lajka, zrzucił dislike'a, czyli kciuk do dołu, to też się zdarza, zawsze się zdarza. Ale przede wszystkim zostawić komentarz, czy pozytywny, czy negatywny. Trzeba to docenić, bo znaczy, że ktoś spędza czas zarówno na platformie, jak i na twoim kanale. I ktoś poświęcił czas, żeby ci powiedzieć: ty beznadziejna świnio, albo fajny materiał. Tak czy inaczej powinno się odpisać, żeby taka osoba wiedziała, że poświęca tobie czas, ale w zamian ty też jemu trochę i czasu, i uwagi poświęcisz. Nie popełniajcie błędu, który ja cały czas popełniał, czyli nie zostawiasz na początku haczyka. Haczyk to jest taka część na samym początku filmu. Pierwsze trzydzieści sekund są kluczowe, czy widz z tobą zostanie, czy nie, szczególnie nowy widz. I pierwsze trzydzieści sekund muszą go zaciekawić, udowodnić, że odcinek będzie dotyczył tego, czego dotyczy miniaturka. Miniaturka też jest bardzo ważna, bo wśród tych wielu, wielu miniaturek to twoje musi przyciągnąć zarówno to tytułem, opisem i grafiką uwagę tego widza. Nie? Ktoś już wybrał twój materiał. Na YouTube jest ogromny wybór filmów. W każdej chwili, jak mu się coś nie spodoba, to odkliknie, przeleci, przeskoczy na kolejny film i te pierwsze trzydzieści sekund są kluczowe. Więc robisz tak zwany haczyk. Haczyk wygląda tak. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić kanał YouTube'owy w klimatach bushcraftu, abyście i Wy osiągnęli sukces. Zapraszam! Jak dajesz tytuł, opis i miniaturkę, całkiem istotne jest, abyś dotrzymał słowa w tym filmie. Bo jeżeli ja załóżmy dam miniaturkę, opis typu najlepszy helikopter, jaki w życiu latałem, a potem okazuje się, że jest to apka na telefonie, widz stracił zaufanie do ciebie, przeskakuje dalej, może ci zrobić łapkę w dół i raczej nie wróci na twój kanał. I teraz wam przekażę taką wskazówkę, która mi by się szczególnie na początku bardzo przydała, że Jak wychodzisz w teren, zaplanowałeś jakiś biwak, jakieś wyjście, jakąś akcję i ona ci nie wyszła, dałeś dupy, to dobrze, bo porażki mogą być dużo ciekawsze od sukcesów. Pamiętajcie, że oglądają was osoby bez żadnego doświadczenia w pracy w terenie. Jak zobaczą porażkę, to same będą wiedziały, po pierwsze, sam nie jestem taki dobry, albo Boże, nie tylko ja jestem takim debilem. Nigdy jeszcze nie byłem w terenie, muszę uważać właśnie na ten aspekt, gdzie kolega dał dupy z YouTube'a, nie? Plus masz jeszcze ludzi doświadczonych. Oglądają nas na pewno naprawdę ludzie, którzy mają ogromne doświadczenie i wiedzę i oni albo dla rozrywki, albo z ciekawości sobie zobaczą, a gdzie mój nowy kolega dał ciała? Podam dwa przykłady kanałów z mojego podwórka. Jeden to jest Własny Kierunek, to Wam się wyświetli, i Po mojemu też Wam się tu wyświetli. Oba kanały są świeże. Zaczniemy od kanału Po mojemu. To jest jeden z naszych braci, który zaczął na swoje wypady na motocyklu czy pieszo. Zaczął zabierać aparat i zaczął zabierać nas na swoje wycieczki. Bardzo ciekawe. On potrzebuje jeszcze troszeczkę doświadczenia przy montażu, dźwięku, przy muzyce. On chyba sam muzykę pisze i fajnie pisze, ale akurat według mnie nie pasuje to do materiału, ale to jest moje prywatne zdanie, nie? Tak czy inaczej, bardzo się cieszę, że on ten kanał założył. Ja z chęcią mu towarzyszę w jego przygodach i wszystko przed tobą, bracie. I okażcie mu trochę miłości i zostawcie mu suba. Ja będę bardzo wdzięczny. Trzeba się rozwijać, trzeba rozwijać nasze środowisko. Drugi kanał to jest kanał, którego ja nie lubię, czyli Własny Kierunek. I nie dlatego, że nie podoba mi się ten człowiek, tylko tematyka mi zupełnie nie leży. To jest facet, który pierwszy film wrzucił chyba osiem miesięcy temu, nie? Ciekawa sprawa. I po tych ośmiu miesiącach on ma troszeczkę większą publikę ode mnie na swoim kanale. Oglądalność ma dużo większą. Jego filmy mają dużo lepszą oglądalność od moich. Więc to, że mi się nie podoba ten kanał, to nic nie znaczy. A fakt, że ma więcej subów w ciągu ośmiu miesięcy, ja aktywnie kanał prowadzę od ponad roku i to, że jego filmy mają lepszą oglądalność, oznacza jedną rzecz, że jego kanał jest lepszy od mojego. To jest facet, który na przykład osiem miesięcy temu wrzucił film Odpocznę sobie na ambonie. Co mnie to kurwa obchodzi? Ale dla ludzi, którzy rzeczywiście nie wychodzą jeszcze w teren, przygotowują się do tego, to to jest bezcenna wiedza lub bezcenne doświadczenia, które ten człowiek, on chyba Paweł ma na imię, pozdrawiam cię bracie, on się tym dzieli. I ludzie, którzy albo uczą się od zera i patrzą, jak sobie osoba zupełnie świeża radzi i czy oni sobie poradzą, albo możliwe, że ludzie z dużym doświadczeniem patrzą sobie i przypominają sobie do, dobre stare czasy, kiedy jeszcze nie trzeba było wydawać osiemset miliardów na sprzęt. A widzę, że kolega już zaczął wydawać. I chwała za to, to jest normalna rzecz. I zasadniczo on na swoim kanale idzie, rozbija obóz i żre. I to pyka. I bardzo dobrze. Więc zapraszam też na jego kanał, zasubujcie go. Niech chłopak też ma. Jeżeli wam takie materiały się podobają, to super, niech robi, nie? Także dobry przykład, jak w miarę szybko zmonetyzować kanał. Każdy z nas czasami udaje kogoś, kim nie jest, to jest rzecz normalna, mamy swoje różne twarze, różne maski, które nakładamy, ale jeżeli przed kamerą jesteś nieszczery, to widz to zobaczy. Jeżeli będziecie autentyczni przed tą kamerą, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby i wam nie pyknął. A przede wszystkim to, co jest dla mnie najcenniejsze i było najcenniejsze od samego początku mojego wychodzenia do lasu z telefonem, bo tak większość z nas zaczyna krę- kręcić na telefonach, a w tej chwili telefony te dobre mają lepsze kamery niż takie sprzęty, co ja używam. To było to, że nie byłem sam, że z każdym subem zabierałem kogoś na wycieczkę ze sobą. W tej chwili w komentarzach już poznałem nowych ludzi, nowych braci. Bardzo Wam dziękuję, że, że jesteście ze mną i że braliście udział i bierzecie udział w mojej podróży od zera subów do, no teraz mi brakuje chyba z dziewięciu do tysiąca, potem monetyzacja, to zobaczymy jak będzie. Na monetyzację mam specjalny odcinek dla Was. Także mam takie przesłanie dla braci, którzy jeszcze siedzą przed kompami i jeszcze się nie za bardzo ruszyli. Robicie tak. Wstajecie sprzed kompa, bierzecie swój telefon czy kamerę, idziecie do lasu, wrzucacie materiał i witamy w plemieniu, bracia.